Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA, bądź na bieżąco, a razem ze mną największy zadymiarz Prime MMA, Bagieta.
Siemano, gdzie zadymiarz? Po prostu jestem sobą, irytuje mnie niektóre kurwa sytuacje, no to co mam stać nieruchomo? Powiedz mi, by na ulicy bili kurde psa, to co, poszedłbyś obok, czy byś zareagował?
Reagowałbym. A co zrobił Kapela, że tutaj była między wami znowu bójka?
No, to ja nie... Chciał szal swój odzyskać.
A właśnie, bo ty miałeś, widziałem tutaj na pierwszych wywiadach, miałeś ze sobą artefakt zdobyty.
Nie ma ani jednego artefaktu, wszystkie po prostu znikły, nie ma czary-mary, nie ma ich.
A bo to był szalik, który miał Kapela na ważeniu.
Tak.
I co się z nim stało?
Nie ma go. Rozpłynął się.
Aha, ale rozpłynął się z twojej winy, czy nie z twojej?
Z mojej. Nie ma go.
Ty możesz powiedzieć, że ten konflikt z Jasiem Kapelą to tutaj na tym Prime eskalował, że na początku nie żywiłeś do niego takiej urazy, jaką żywisz teraz?
W sensie nie lubiłem go od samego początku, bo tam coś śledziłem Prima. Nie mówię, że cały czas, ale śledziłem, bo śledzę wszystkie takie federacje i generalnie no już mi się nie podobał wcześniej, no ale typowo zaczął mi wkręcać śrubkę, typowo mi. Robi jakieś instastory, oznacza mnie, walki nie chce, a po prostu mnie ten, nie? Nawet teraz, nawet tak jak ochłonąłem, to mówię, trochę mogłem, kurde, nie reagować, bo niepotrzebnie debilowi robię rozgłos.
Dis czy Kapela, kto jest na twoim pierwszej liście jako wróg?
Dis poczeka, kurwa.
Kapela chyba teraz stał się tym największym wrogiem.
Dis poczeka, orka zawsze będę jebał, także do orka dojdę. Przyjdzie czas na niego i też.
A to...
Najpierw idę po jeszcze większego śmiecia.
No tak, ale nie możemy zapomnieć też, że na początku walczysz z Pateckim. Trochę zapomnieliśmy wszyscy o nim tutaj przy tym twoim, tutaj twoich ekscesach z Bagietą.
Nie, no ja nic nie mam do tego chłopaka. Na face to face, no byłem pod adrenaliną i po prostu poniosły mnie nerwy, dlatego tak ruszyłem na niego. No ale powiem tak, przyjechałem do Gdyni, miałem stresa. Miałem stresik, przejmowałem się, mówię, jak ta walka wyjdzie. Po dzisiaj nie mam stresu. Wychodzę kurwa po swoje. Idę kurwa po swoje, ja muszę to kurwa wygrać, bo ten śmieć jakbym przegrał, to będzie się nabijał, ty chcesz ze mną walczyć, jak przegrałeś?
Czy ty myślisz, że ta walka z Kapelą się odbędzie w jakiejś najbliższej przyszłości, bo on chce z tobą walczyć tylko charytatywnie?
Ja powiedziałem, że charytatywnie też mogę, ale na moich zasadach walki, czyli główka, łokcie, wszystko.
Czyli tylko takie warunki chcesz, żeby było charytatywnie.
No jak on chce charytatywnie i to ja stawiam swoje zasady.
Ty stawiasz swoje zasady.
No co ja mam się pod śmiecia układać?
Myślisz, że to by była ciężka walka dla ciebie z Kapelą? Uważasz go za ciężkiego przeciwnika w walce?
Słuchaj, pierwszy raz dostał z główki i już się zatoczył. No to sam sobie oceń.
No właśnie, a po tych twoich atakach też mówiłeś ostatnio na konferencji, że o jakimś donosie na policję odnośnie tych twoich ataków ze strony Kapeli. Czy był ten donos, czy wiesz coś o tym?
Na razie jeszcze nic nie wiadomo. Niby tam doszła do mnie informacja, że organizator załatwi, że po prostu, żebym ja po prostu przeprosił go, nie? To on nie pójdzie. Taki kurwa wały, że ja go kurwa przeproszę. W mordę z buta kurwa i koniec, a nie przeprosiny. Lekcja pokory musi być.
Słuchaj, a co cię najbardziej właśnie denerwuje w Jasiu? Jego zachowanie, jego poglądy?
Wszystko. Jego cała osobowość.
A jakbyś miał wyróżnić taką jedną rzecz, co najbardziej?
No, ja rozumiem, że można się kurwa malować, ubierać sukienki, no ale po co na takie freak fighty wprowadzę religię? Po co? Po co wprowadzę religię na takie freak fighty?
Czyli to jest najbardziej, to najbardziej wodzi.
Tak, to mnie najbardziej boli i po prostu to eskaluje. Ochrona nie patrzy, mogę do kapeli dolecieć.
Bardzo blisko jest, niebezpiecznie blisko. Tutaj Bagietson też nie chciał za bardzo robić wywiadu wcześniej, bo zbyt blisko był Kapela. Mogłoby się to skończyć niedobrze.
Nie no, i tak nie mogę do niego dojść, bo ochrona jest tak szybka, kurwa, że no nie mogę go trafić, nie?
No ale ty nie jesteś szybszy, 2 sekundy to masz do Kapeli.
No tak, no ale wiecie, no to są duże karki, nie? No próbowałem trzech wykiwać, no ale i tak się nie dało.
Dobra, dziękuję ci bardzo, Bagieta, życzę jutro dobrej walki.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.